Drodzy przedstawiciele generacji Z, czy też zoomerzy, postmilenialsi, pokolenie internetowe, pokolenie płatków śniegu, czy pokolenie C. To wszystko są określenia na nas, ludzi urodzonych między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym a dwa tysiące dwunastym rokiem. Swoją drogą mam teorię, że określeń jest tak dużo ze względu na to, jak wielu milenialsów skończyło socjologię, ale nie o tym będę dzisiaj mówić. Na potrzeby dzisiejszego wydarzenia przygotowałam ankietę. Wynika z niej, że ponad osiemdziesiąt jeden procent ankietowanych uważa aktywizm za zorganizowane działania ukierunkowane na jednoznaczny cel. Ale co to właściwie znaczy i co jest w tym wyjątkowego? W porównaniu do poprzednich pokoleń wychowujemy się we względnie liberalnych czasach, w erze konsumpcjonizmu i jakby nie patrzeć, dostatku. Informacja szokująca. Nazwałam nas płatkami śniegu, ze względu na to, że robią to inne pokolenia i taka informacja dla nich może ich zszokuje. Mówimy tak dużo o indywidualizmie ze względu na to, że chcemy otwarcie mówić o naszych potrzebach i naszych wymaganiach. No i co do tych wymagań właśnie. Kiedy zorientowaliście się, że system edukacji nie ma wam do zaoferowania nic poza maturą, że nijak nie jest przystosowany do dwudziestego pierwszego wieku, a list formalny, którym katuje się dzieciaki, to jest zabytek wśród form pisemnych. Ja miałam może czternaście lat, kiedy zorientowałam się, że to, co wciska mi otoczenie, nie do końca koresponduje z rzeczywistością. No bo nie wszyscy bezrobotni nie mają matury, a nie wszyscy zarabiający godne pieniądze kiedykolwiek do niej przystąpili. Ja, żeby dać sobie maksymalnie dużo czasu na rozwój, przystąpiłam do dwóch olimpiad przedmiotowych i zaraz Wam o tym opowiem. Ale jeszcze wróćmy do tego aktywizmu. Czym on się różni? W porównaniu do aktywistów lat dziewięćdziesiątych i wcześniejszych, my nie zwalczamy jednego określonego wroga. Działania generacji Z są bardziej rozproszone. To, co nazywamy problemem, trochę bardziej wiąże się z wyznawaną ideologią. Czym jeszcze różni się ten nasz aktywizm?
No właśnie. Względnie rzadziej wychodzimy na ulicę. Względnie rzadziej też roznosimy ulotki. Nasze główne działania koncentrowane są w social mediach, no bo dzięki nim jesteśmy w stanie docierać do ludzi z całego miasta, z całego województwa, kraju, czasami nawet i świata. Robimy to wszystko jednak sami, czasami po omacku. I wróćmy jeszcze do tego systemu edukacji. To jest fragment podstawy programowej, to znaczy to jest oficjalny wstęp do e, podstawy programowej i być może ona by mnie tak bardzo nie męczyła i być może nie zwracałabym tak uwagi na jej skostniałość i niepraktyczność, gdyby nie fakt, jak skrupulatnie ogranicza ona działaczy. Ktokolwiek, kto próbował łączyć edukację w szkole średniej z aktywizmem, wie, jak trudne potrafi to być. I ja wiem, że nie każdy jest aktywistą, bo generacja Z nie jest monolitem, natomiast jeszcze trochę wam o tym poopowiadam. Słuchajcie, napisałam dwie olimpiady z myślą o tym, że będę mogła troszeczkę opuścić szkołę. To znaczy trochę ominąć ten system, który mnie spotkał. Otóż nie tym razem. Ze względu na to, że przy czterdziestu dwóch godzinach w siatce godzin tygodniowo w szkole trudno jest znaleźć czas na cokolwiek. Co więc zrobiłam? Postąpiłam tak jak część innych działaczy, czyli kosztem absolutnie jakiegokolwiek czasu wolnego i mówiąc absolutnie jakiegokolwiek, mam na myśli absolutnie jakiegokolwiek, oraz kosztem nauki do kartkówki z substytucji rodnikowej, zajęłam się zmienianiem świata. W dwa tysiące dwudziestym roku rozpoczęłam swój projekt społeczny, w ramach którego przeprowadziłam ogólnopolski konkurs wiedzy politologicznej. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zaangażowałam się w pracę na rzecz jednej z fundacji, a od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jestem, e, członkinią zarządu w stowarzyszeniu. I po co wam o tym mówię? Bo w mojej szkole spotkałam się z bardzo różnymi reakcjami na to, co robię. Rób te projekciki, ale jutro jest sprawdzian z termodynamiki. Żart polega na tym, że jestem na humanie. A do trzeciej li- klasy liceum włącznie uczęszczałam na chemię, biologię, geografię, fizykę czy informatykę. Tak jakby ktoś próbował mi uświadomić, że moja obecność na chemii jest czymkolwiek innym niż dekoracją. Plot twist nie, nie była.
Spotykałam się z brakiem wyrozumiałości, wsparcia i nagminnymi ocenianiami. To nie jest tylko moja historia. To historia wielu z Was, którzy chcieli uczyć się inaczej, drążyć głębiej. To też historia, która wielu z Was czeka, o ile macie odwagę mierzyć wyżej. No ja wiem. I nie każdy musi. Ale ponad siedemdziesiąt procent spośród ankietowanych twierdzi, że w gronie swoich najbliższych znajomych znalazłby jakiegoś aktywistę albo aktywistę. I to jest właśnie niesamowite. Generacja Z, która z poczuciem misji wypełnia swoje projekty społeczne, angażuje się na rzecz lokalnych miejscowości, przystępuje do wszelkich różnorakich projektów, które już się dzieją. Nie chcę, abyście nigdy nie zwątpili. Chcę, abyście nigdy nie przestali działać. Aby trudny do przejścia system edukacji nie wytrącił z was chęci do działania. Myślę, że wszyscy, tak jak tutaj teraz siedzimy, ja stoję, znaleźlibyśmy przynajmniej kilka przedsięwzięć, które potrzebują świeżego spojrzenia generacji Z. I właśnie z tym chciałabym was zostawić. Idźcie i czyńcie ewolucję. Dziękuję.